W ciągu ostatnich trzech lat zarówno Canon, jak i Nikon nie wypuściły dużej ilości lustrzanek na rynek. Chodzi mi tutaj głównie o premiery nowych aparatów. W związku z tym w tym moim porównaniu uznałem, że sensowniej będzie skupić się na nowych aparatach, czyli na bezlusterkowcach, pokazać Wam, jakie aparaty oferują obaj producenci i ewentualnie ocenić, które z tych aparatów są lepsze, a które gorsze i na które warto się zdecydować, a które warto odrzucić. Zatem ustalmy sobie, że w pierwszej konkurencji, czyli w kategorii lustrzanek, stawiamy tutaj remis między Canonem a Nikonem, dlatego że obaj producenci po prostu zlekceważyli sobie już ten rynek i odpuścili sobie rywalizację na tym polu. Swego czasu w dyskusji między zwolennikami Canona i Nikona modna była dyskusja na temat tego, który producent robi lepsze aparaty, jeżeli chodzi o kolorystykę, którą oddają właśnie te nasze aparaty. I moim zdaniem ta dyskusja jest pozbawiona sensu, dlatego że wszystko w fotografii, jeżeli chodzi o kolory, zależy od tego, jaki poziom umiejętności prezentujemy w kontekście obróbki, czyli co jesteśmy w stanie zrobić podczas postprodukcji tego zdjęcia, na przykład w Photoshopie lub też w Lightroomie. Zatem taka wyjściowa warstwa tego, jak wygląda kolor po wyjściu z puszki, oczywiście jest ważna, ale dla tych osób, które wymiatają w postprodukcji, to właściwie nie ma to zupełnie żadnego znaczenia. I jeżeli na przykład decydujecie się na ustawianie balansu bieli w sposób ręczny, to już zupełnie nie ma co się zastanawiać, czy Canon, czy Nikon, dlatego że to wszystko będzie bardzo do siebie zbliżone, jeżeli chodzi o ten plik wyjściowy. Powiedziałem już, że obaj producenci zdecydowali się na walkę w sektorze bezlusterkowców. Zerknijmy zatem na to, jak ta akcja przebiega, ile aparatów udało im się wypuścić ostatnio na rynek. I teraz, jeżeli chodzi o porównanie w sektorze A P S C, to mamy tutaj taką sytuację, że obaj producenci nie bardzo nas do tej pory zdążyli rozpieścić pod kątem ilości tych aparatów. Ale co zaskakujące, mimo mniejszej ilości aparatów, które Nikon oferuje akurat w segmencie A P S C, to właśnie ten producent jest bliższy ideału, dlatego że wypuszczone przez Nikona aparaty Nikon Z F C i Nikon Z pięćdziesiąt działają na tym samym bagnecie, co aparaty pełnoklatkowe w bezlusterkowcach Nikona, a w Canonie mamy zgoła inny system, inne mocowanie obiektywów w przypadku aparatów bezlusterkowych w segmencie A P S C i te aparaty działają na bagnecie M, który nie bardzo będzie już rozwijany przez Canona. Wydaje się więc, że jeżeli chodzi o segment A P S C, to tutaj raczej moglibyśmy się skłaniać, że wygrywa Nikon w tej chwili. Mimo że Canon wypuścił na rynek aparaty M pięćdziesiąt, M pięć, M sześć Mark dwa i M dwieście, to niestety teraz inwestowanie w segment A P S C w Canonie będzie chybioną decyzją, dlatego że kiedy byśmy chcieli na przykład powiększyć naszą szklarnię o jakieś niesztampowe obiektywy, to wówczas niestety jesteśmy ograniczeni co do liczby szkieł, jakie są dostępne w tym systemie M. Niestety, skoro Canon nie rozwija tego mocowania, nie będzie dostarczał nowych rozwiązań technicznych, nowych obiektywów, to wówczas skazani jesteśmy na to, że będąc wierni Canonowi, musimy się przerzucić na system R i tutaj akurat dlatego stawiam jeden zero dla Nikona w segmencie A P S C. Dlatego, że nawet jeżeli Nikon pozostanie wierny swojej tradycji, czyli nie będzie rozpieszczał użytkowników segmentu A P S C w postaci wielkiej ilości obiektywów, to zawsze pozostaje nam taki margines, w którym możemy korzystać z obiektywów przeznaczonych pod pełną klatkę, dlatego że one mają dokładnie to samo mocowanie obiektywu, czyli ten system Z. W pełnej klatce sytuacja się nieco komplikuje, dlatego że jeżeli chodzi o ilość wypuszczonych aparatów, to oczywiście jest tu taka tendencja do tego, żeby było remisowo, natomiast Nikon wydaje się mieć trochę gorszą strategię niż Canon, dlatego że już w krótkim czasie doczekaliśmy się wersji drugiej poprawionej aparatu Nikon Z sześć i Z siedem, tak jakby producent nie miał do końca przemyślanego tego swojego aparatu, który musiał w krótkim czasie upgrade'ować, jak to się mówi. Więc jeżeli patrzylibyśmy pod tym kątem doprecyzowania aparatów przed ich premierą, to szala delikatnie odchylałaby się tutaj na korzyść Canona, ale ten też nie jest bez grzechu, dlatego że kiedy przypomnimy sobie model R i przywołamy model R sześć, to tak jakby mielibyśmy do czynienia z bardzo podobnym aparatem, który nieco oczywiście kamuflując historię poprzez zmianę nazwy, jest taką ulepszoną wersją R-ki. Chodzi mi tutaj o to, że w tym przypadku Canon R sześć jest właśnie taką wersją kompletną tego aparatu R, czyli dokładnie jest powtórzony ten sam scenariusz, w którym zachował się Nikon ze swoim Nikonem Z sześć i jego drugą wersją. Zatem po rozpatrzeniu pierwszych trzech czynników mamy remis, ale w przypadku remisów oczywiście decydujące są rzuty karne i w związku z tym chciałbym zestawić aparaty, które de facto rywalizują ze sobą na rynku, a na pierwszy ogień pójdzie Canon R P oraz Nikon Z pięć. I oczywiście pierwszym kryterium, na które patrzą wszyscy fotografowie, jest cena. Tutaj Canon R P rzeczywiście wychodzi nieco lepiej niż Nikon Z pięć, w związku z tym mały punkcik leci na korzyść Canona. Podobnie byłoby oczywiście z rozdzielczością matrycy, dlatego że w Canonie R P mamy rozmiar matrycy dwadzieścia sześć megapikseli, a w Nikonie Z pięć dwadzieścia cztery, ale jako że jest to bardzo poważny kanał fotograficzny i w związku z tym my tutaj wyznajemy taką zasadę, że jeżeli Nie jest to różnica dwukrotna, jeżeli chodzi o na przykład ilość pikseli, to jest to różnica w ogóle nieznacząca. Między dwadzieścia cztery a dwadzieścia sześć jest praktycznie równo, więc tutaj w tym przypadku ogłaszam remis. Za Canonem R P może świadczyć taki argument, że ma on więcej punktów autofokusa, natomiast przy rozważaniu Nikona Z pięć warto posiłkować się tym, że ma on na przykład dwa wyjścia na kartę pamięci, zatem w bezpośredni sposób już w aparacie możemy robić sobie kopie zapasowe, co jest bardzo istotną rzeczą dla tych wszystkich fotografów, którzy chcą na profesjonalnie używać tego sprzętu. Canon R P w trybie seryjnym robi aż pięć klatek na sekundę, natomiast Nikon Z pięć tylko cztery i pół. W filmie Najmniej doceniany element aparatu powiedziałem, że warto zwracać uwagę na wizjer, jaki mamy w aparacie. I tutaj pod tym kątem lepiej wychodzi Nikon Z pięć, ma o trzydzieści procent większą rozdzielczość, ale kiedy zsumujemy te wszystkie punkty za i przeciw, jeżeli chodzi o Nikona Z pięć i Canona R P, to w zasadzie można powiedzieć, że jest to remisowy pojedynek. W kolejnej parze zerknijmy sobie na Canona R sześć i Nikona Z sześć dwa. Oba aparaty wyglądają bardzo podobnie, ale jeżeli chodzi o cenę, czyli bardzo istotny szczegół dla fotografów, Canon R sześć jest oczywiście nieco droższy, natomiast polując na specjalne oferty w sklepach można znaleźć Canona R sześć bardzo blisko tej ceny, którą ma Nikon Z sześć, więc tutaj stawiam znak równości między nimi. Nikon ma delikatnie więcej megapikseli na swojej matrycy, czyli mówimy tutaj o dwudziestu czterech milionach pikseli. Canon ma dwadzieścia, ale jak znacie moje podejście, jest to praktycznie jedno i to samo. Chodzi o to, że w Canonie R sześć mamy po prostu większe piksele, a zatem lepszą jakość w trudnych warunkach oświetleniowych. Z sześć dwa ma nieco większą pojemność akumulatora i w związku z tym plusik wędruje tutaj w kierunku Nikona. Natomiast to, co przemawia za Canonem R sześć w tej sytuacji, jest większa ilość pól autofokusa i w związku z tym bardziej przyjemna praca, jeżeli chodzi o fotografowanie. Oba aparaty mogą pochwalić się niemal identycznymi specyfikacjami technicznymi i tutaj rzuca się w oczy na przykład rozdzielczość wizjera. W obu aparatach jest dokładnie ta sama. Natomiast porównanie ekranów L C D wypada nieco na korzyść Nikona Z sześć dwa i jeżeli mielibyśmy wystawić końcową notę porównania obu aparatów, to tutaj pod kątem kosztowym lepiej wypada Nikon Z sześć dwa, bardziej się to wszystko kalkuluje. Natomiast jeżeli komuś zależy na nieco lepszych, y, specyfikacjach technicznych, to oczywiście tutaj ukłon w stronę Canona R sześć. Natomiast starając się być sędzią obiektywnym, stawiam tutaj znak równości między R sześć a Z sześć dwa. Zostały nam już tylko dwie pary, czyli Canon R pięć porównamy z Nikonem Z siedem dwa i to porównanie, uprzedzam fakty, wypada lepiej dla jednej z tych dwóch kompanii produkujących aparaty, ale po kolei.
Jeżeli chodzi o rozdzielczość obu aparatów, to jest to czterdzieści pięć megapikseli, czyli dokładnie to samo. Pod kątem cenowym lepiej oczywiście wypada Nikon Z siedem Mark dwa, jest on nieco tańszy od Canona R pięć i tutaj oczywiście dla wszystkich tych, którzy szukają okazji cenowej, to wiadomy wybór jest prostą sprawą. Natomiast w kolejnym punkcie tutaj już króluje Canon, chociaż oczywiście nie tak bardzo, bo przy zdjęciach seryjnych mamy tutaj dwanaście klatek na sekundę w R pięć przy mechanicznej migawce, a w Nikonie Z siedem dwa mamy tylko dziesięć klatek na sekundę i ktoś może powiedzieć, ale wielka różnica. No, jeżeli fotografujemy w trybie seryjnym i liczy się naprawdę ułamek sekundy i to jedno czy dwa ujęcia więcej w krótkim czasie, które może zadecydować, czy mamy dane ujęcie, czy nie, no to te dwie klatki na sekundę mogą być sporą przewagą. Jeżeli chodzi o funkcję wideo, to tutaj Canon miażdży Nikona Z siedem, dlatego że ma funkcję osiem K i to jest argument dla tych, którzy są też zainteresowani nie tylko fotografią, ale także i filmem. Oba aparaty oczywiście dysponują funkcją stabilizacji obrazu, ale kolejnym argumentem na korzyść Canona R pięć jest oczywiście niesamowicie bardziej szczegółowy wizjer, w który został wyposażony ten aparat, więc jeżeli ktoś lubi fotografować w systemie patrzenia przez wizjer, to już powinien się przyjrzeć bardziej Canonowi R pięć. Zatem w tym segmencie już droższych aparatów mamy delikatnie rysującą się przewagę Canona w tej chwili, ale jak to jest, kiedy porównamy aparaty już z najwyższej półki, czyli Nikona Z dziewięć i Canona R trzy? Porównanie Nikona Z dziewięć i Canona R trzy to jak proszenie się o problemy w komentarzach, ale trudno, spróbujemy. Nikon Z dziewięć wygrywa w kategorii rozdzielczości matrycy i to miażdży Canona podwójnie, czyli przy czterdziestu pięciu milionach pikseli Canon odpowiada tylko dwudziestoma czterema milionami. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, tak jak ja, to oczywiście może sięgnąć po zdrowy rozum i zastanowić się, dla kogo przeznaczone są te aparaty, czyli dla fotoreporterów, którzy i tak pewnie nie będą korzystać z pełnej rozdzielczości, bo zależy im na tempie przesyłania zdjęć, które wykonują, więc czterdzieści pięć megapikseli na papierze lepiej, a czy to jest lepiej w praktyce, to sami ocencie. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe parametry obu aparatów, to możemy już tutaj z czystym sumieniem powiedzieć, że Nikon wyprzedza epokę, czyli rezygnuje z migawki mechanicznej na rzecz tylko i wyłącznie stosowania mechanizmu elektronicznego, czyli mechaniczna Migawka odchodzi do lamusa. Tutaj akurat Canon jeszcze dysponuje taką migawką mechaniczną i przy migawce mechanicznej oferuje prędkość zapisu dwunastu klatek na sekundę. Natomiast przy migawce elektronicznej Canon R trzy rejestruje do trzydziestu klatek na sekundę, przy czym Nikon Z dziewięć może się pochwalić dwudziestoma klatkami na sekundę. Czyli mamy tutaj już delikatne odchylenie na korzyść Canona. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości wideo, to R trzy rejestruje w maksymalnej rozdzielczości sześć K, natomiast Z dziewięć oferuje osiem K, więc tutaj znowu szala przechyla się w kierunku Nikona i mamy praktycznie remis, gdybyśmy jeszcze nie sprawdzili kilku innych parametrów. Nikon Z dziewięć oferuje znacznie gorszy wizjer elektroniczny, ale to, co przemawia na korzyść tego aparatu, to jest oczywiście niższa cena niż w przypadku Canona R trzy. Nie są to oczywiście duże różnice. Jak widzicie, Canon z Nikonem bardzo blisko siebie się trzymają, jeżeli chodzi o wycenianie swoich aparatów, ale żeby w tym naszym meczu rzeczywiście rozstrzygnąć, czy jest lepszy Canon, czy jest lepszy Nikon, to zerknijmy jeszcze na sytuację dostępności obiektywów w systemach bezlusterkowych i ten wachlarz możliwości obiektywowych powinien ułatwić nam podjęcie ostatecznej decyzji na temat tego, który z tych producentów jest lepszy i godzien polecenia. W tej chwili mamy do czynienia z wyborem dwudziestu trzech obiektywów serii Z w Nikonie. Natomiast na korzyść Nikona przemawia to, że mamy bardzo dużą dostępność obiektywów pod serię Z z innych firm, czego nie uświadczymy w Canonie. I to sprawia, że możemy się cieszyć nieco większymi możliwościami, jeżeli chodzi o nasze inwestycje, które być może nie zrujnują naszego budżetu fotograficznego. W Canonie sytuacja pod kątem obiektywów wygląda bardzo podobnie. Tych obiektywów oryginalnych produkowanych przez producenta jest około dwudziestu dwóch w tej chwili na rynku. Zatem dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy praktycznie jest to jedna i ta sama liczba. Natomiast oczywiście, tak jak przed chwilą wspomniałem, Nikon tutaj dysponuje większą kolekcją obiektywów produkowanych przez zewnętrznych producentów. Jest to oczywiście spowodowane tym, że Canon blokuje tę swoją technologię, nie dając dostępu innym firmom do tej technologii R F. Chodzi tutaj o mocowanie do obiektywów. I w związku z tym, jeżeli wybierzemy Canona, to oczywiście musimy się liczyć z tym, że będą to większe wydatki na obiektywy, bo oczywiście te obiektywy systemowe zawsze z definicji muszą kosztować więcej. A zatem w kategorii obiektywów stawiam punkt po stronie Nikona i przez to oczywiście w całym tym naszym pojedynku dochodzi do remisu i oczywiście z tym zastrzeżeniem, że wszystko zależy od kategorii, w jakiej przypatrujemy się naszym aparatom. Jak widzieliście, w segmencie A P S C nie było dużej rywalizacji, ale ona była na korzyść Nikona. W przypadku aparatów takich bardziej konsumenckich, już w pełnej klatce, Był remis w przypadku obiektywów na korzyść Nikona, to się wszystko przekładało. Natomiast jeżeli chodzi o te wyższe modele Canona i Nikona, to tutaj jest lekka dominacja po stronie Canona, chociaż ta przewaga nie jest jakaś druzgotrząca. A wy jakie macie opinie? Kto jest lepszy, Canon czy Nikon? Podzielcie się koniecznie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Niezłe Aparaty. Pamiętajcie oczywiście o dodaniu subskrypcji, bo się zdenerwuję na was.